Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.
Sebastian Wierciak, witam serdecznie. Moim Państwa gościem jest poseł Koalicji Obywatelskiej Patryk Jaskulski.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam także wszystkich słuchaczy.
Niewiele zabrakło, żeby został pan jednym z ojców sukcesu. Bardzo wysoko pan skakał 1 czerwca w Dniu Dziecka, tuż po ogłoszeniu wyników Exit Poll o 21. A dziś pan stoi w szeregu winnych porażki.
W tym wypadku teraz aktualnie siedzę. Ale tak, było o włos. My od samego początku mówiliśmy, że ten wynik będzie rozstrzygnięty o włos, że ten wynik będzie na żyletki. Jak wszyscy widzieliśmy, zabrakło niewiele ponad 370 tysięcy głosów, a w zasadzie 180, bo tutaj te głosy, można powiedzieć, zliczają się podwójnie, więc niewiele zabrakło.
Mhm.
Była pełna mobilizacja, zabrakło trochę frekwencji. No i faktycznie ta radość była przedwczesna, choć warto zaznaczyć, że większość badań, także te badania, którymi my dysponowaliśmy, pokazywały, że sytuacja się raczej nie odwróci. Natomiast rano obudziliśmy się, a w zasadzie wieczorem późnym okazało się, że niewiele, ale jednak zabrakło.
Wina sztabu, mówił w rozmowie pod krawatem marszałek Geblewicz, wskazując na chociażby brak socjologów, politologów w sztabie, którzy by na bieżąco reagowali na nastroje społeczne.
Ja oczywiście przyjmuję krytykę i biorę odpowiedzialność. Byłem jedną z bardziej zaangażowanych osób w tą kampanię. Oddałem się cały, zaangażowałem się na 100%. W zasadzie nawet można powiedzieć, że pracowałem jeszcze ciężej niż w swojej kampanii do parlamentu.
Mhm.
A czym się dałem też poznać jako osoba bardzo pracowita. I to nie jest do końca prawda. Prawdą jest to, że my dysponowaliśmy różnego rodzaju analizami. My mieliśmy jasno przygotowaną strategię. Tą strategię oczywiście przygotowywaliśmy także w oparciu o badania. Natomiast
Joanna Mucha pisała na mediach społecznościowych, że Platforma to zamawia badania, a później je ignoruje. Tak było w tym przypadku, czy nie?
nie jest to prawda. My naprawdę mieliśmy dobrze przygotowaną strategię, tak jak panu powiedziałem i zresztą jak widzieliśmy, wynik był o włos.
Mhm.
Gdyby sytuacja była odwrócona, to pewnie dzisiaj wszyscy by mówili o tym, że ta kampania została dowieziona. No niestety tak jest w życiu, że pewne sprawy są zero-jedynkowe. Wybory prezydenckie są zero-jedynkowe, jak mecz piłki nożnej o finał, o puchar. I oczywiście dziś potrzebna nam dyskusja, potrzebna nam analiza, potrzebne jest wyciągnięcie wniosków, dlatego że na horyzoncie są wybory w 2027 roku. To jest moja pierwsza też rozmowa, panie redaktorze, w Radio Szczecin i tutaj w mediach lokalnych po tej kampanii wyborczej.
Mhm.
Jeżeli pan pozwoli, to ja chciałbym bardzo mocno podziękować mieszkańcom Szczecina, i całego Pomorza Zachodniego za gigantyczny wkład, zarówno jeżeli chodzi o pomoc w kampanii, pomoc w dystrybucji materiałów, wieszanie plakatów na swoich balkonach i płotach. Bardzo serdecznie Państwu za to dziękuję. Dziękuję także za mobilizację, za to, że wyborcy poszli tutaj na Pomorzu Zachodnim i zagłosowali za Rafałem Trzaskowskim. Trzeba jeszcze też wielkie gratulacje przekazać mieszkańcom gminy Dobra. Jedno z najwyższych rekordowych poparć dla Rafała Trzaskowskiego w całej Polsce, za co bardzo serdecznie dziękuję Państwu za Państwa zaangażowanie głosy i za zaufanie, którym obdarzyliście Rafała Trzaskowskiego.
Mhm.
Niestety o włos.
Mamy kolejne protesty wyborcze, mamy też informacje o pomylonych głosach w poszczególnych komisjach. Mamy też Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego, która sprawdza informacje zgłaszane przez posła Koalicji Obywatelskiej Romana Giertycha. Chodzi o tą tak zwaną aplikację Mateckiego. Czy te wybory mogły być sfałszowane?
No, docierają do nas informacje, kolejne informacje o tym, że dochodziło do złego zliczenia głosów, że są takie komisje, gdzie ewidentne są jakieś anomalia, że są takie komisje, gdzie już to zostało potwierdzone, jak na przykład w Krakowie, że błędnie zostały przypisane głosy Rafała Trzaskowskiemu, Karolowi Nawrockiemu. My jako sztab, my jako Koalicja Obywatelska oczywiście bardzo mocno wsłuchujemy się w te głosy. Każdy głos ma znaczenie i jeżeli takie zgłoszenia płyną, to trzeba to wszystko zweryfikować. Natomiast ja jestem bardzo ostrożny, jeżeli chodzi o formowanie daleko idących wniosków. Najpierw temu musimy się wszyscy przyjrzeć, musimy to dokładnie zliczyć. I w oparciu o te zgłoszenia, weryfikacje, możemy podjąć jakieś kroki i złożyć protest do Sądu Najwyższego, czego nie wykluczamy. Natomiast jestem daleki od stawiania daleko idących wniosków. Trzeba zweryfikować tak, aby nikt w Polsce nie miał wątpliwości, że wszystko zgodnie z procesem wyborczym zostało przeprowadzone. Ale my już mamy parę informacji potwierdzających te doniesienia.
Mhm. No ale to są jednak te potwierdzone, dają promil taki, czy tam pół promila, więc to nie miałoby wpływu na wynik wyborów. Wyobraża pan sobie sytuację, w której rozpakowujemy koperty, kartony, liczymy wszystkie głosy jeszcze raz?
Tak jak panu powiedziałem, wszystko chodzi o skalę i jeżeli ta skala będzie na tyle poważna, to potrafię sobie wyobrazić. No, tu chodzi też o pewien proces wyborczy, o zaufanie do państwa polskiego. Sytuacja, która nigdy w historii nie miała miejsca. Natomiast naprawdę bardzo chłodną głową do tego podejdźmy. Płyną kolejne zgłoszenia, analizowane są kolejne komisje. To wszystko jest przez specjalną stronę dzisiaj zgłaszane, przyjmowane, obrabiane i może być podstawą do złożenia protestu wyborczego. Ale jaki będzie finał tego, no to już jest też kwestia do między innymi Państwowej Komisji Wyborczej, do tak naprawdę Sądu Najwyższego, który jest adresatem takiego protestu.
Mhm. PKW się dzisiaj spotyka. To jakieś specjalne, tak? Zebranie, zwołanie.
Tak, dzisiaj o godzinie 17 Dotarła do nas, do opinii publicznej informacja, że Państwowa Komisja Wyborcza będzie się między innymi właśnie nad tymi omyłkami albo może celowymi zamianami, tego nie wiemy, pochylać.
Mhm.
Więc no, sytuacja jest na pewno alarmująca i na pewno też wymaga pochylenia się, no bo część z tych informacji została już potwierdzona bezpośrednio przez komisje, które zliczały te głosy i które błędnie wypełniły protokół. Więc nie wolno ignorować żadnego tego typu zgłoszenia, bo te zgłoszenia płyną od wyborców, którzy patrzą władzy na ręce i chcą mieć przeświadczenie, że wszystkie głosy, które zostały oddane w tych wyborach, zostały prawidłowo zgłoszone. Ja mam dokładnie takie same podejście do tej sprawy. Jeżeli są zgłoszenia, są anomalia, są potwierdzenia, to trzeba te sprawy dokładnie wyjaśnić, tak aby nikt nie miał wątpliwości, że proces wyborczy przebiegł zgodnie z wolą wyborców i zgodnie przede wszystkim z prawem.
Mhm. Na naszym radiowym Facebooku pod wpisem z zaproszeniem na dzisiejszą rozmowę pojawiło się mnóstwo komentarzy, mnóstwo pytań, mnóstwo też takich obraźliwych treści, które zniknęły, bo my nie pozwalamy w Radiu Szczecin na to, żeby hejt się szerzył pod naszym logiem, ale są też pytania, które ostro traktują pana, a nie są hejtem. Pan Michał pyta, czy nie jest mu wstyd, czyli panu, za robienie z siebie pajaca, przytulając dziennikarza telewizji Republika, żeby ten nie mógł zadać pytania Rafałowi Trzaskowskiemu. Czy może po prostu już tak przesiąkł politycznym bagnem, że honor i kręgosłup moralny przestały cokolwiek znaczyć?
No powiem tak, no faktycznie emocje są dosyć duże. Zresztą to jest chyba oczywiste i wiadome. Dziś polskie społeczeństwo jest bardzo mocno spolaryzowane i wielkie wyzwanie także przed Karolem Nawrockim, który powiedział, że będzie chciał spróbować pojednać. Ja mam takie wrażenie, że <clears throat> mimo że wybory rozstrzygnięte zostały o włos i tak naprawdę Polska dzisiaj jest podzielona i Polacy są podzieleni dokładnie na pół, to po jednej ze stron zapanował taki bardzo duży triumfalizm i de facto naśmiewanie się z drugiej części Polski, nieszanowanie drugiej części wyborców.
Mhm.
Sytuacja, którą pan przytoczył, którą tutaj tak bardzo obraźliwie mi wypomniano, no miała miejsce w Sopocie i faktycznie bywało tak, że trzeba było interweniować w przypadku dziennikarzy tych tak zwanych prawicowych mediów. No dziennikarze, czy to w Końskich widzieli państwo, jak próbowali siłą wtargnąć do hali, albo też, no, jak w przypadku Sopotu, po prostu biegli z kamerami ze wszystkim i to też stwarzało zagrożenia, więc faktycznie taki incydent miał miejsce. Może to być negatywnie ocenione przez część wyborców. Natomiast myślę, że taki język, wyzywanie od pajaców i taka pogarda nie jest na miejscu, generalnie nie powinno być przyzwolenia w internecie. Ale są tacy politycy, chociażby po drugiej stronie sceny politycznej, którzy dbają o to, żeby ta emocja była podlewana i żeby ta emocja była jak najwyższa i aby przekraczać pewne bariery ogólnodostępnego języka w debacie publicznej.
Mhm.
Oczywiście mogę się odnieść do każdego takiego argumentu, ale bardzo bym prosił o jakiś po prostu wzajemny szacunek w dyskusji.
To tyle, jeśli chodzi o antenę Radia Szczecin. Naszą rozmowę kontynuujemy. Można już się przełączyć lub wrócić do niej jako do podcastu na radioszczecin.pl, na naszym radiowym Facebooku czy w aplikacji Radio Szczecin. Zdradzi pan, jak to było z pójściem do, a właściwie nie pójściem do telewizji Republika przed drugą turą wyborów? To była wspólna decyzja sztabu, osobista decyzja Rafała Trzaskowskiego. Jaka była pańska decyzja?
Mhm. A pan tutaj szuka, że tak powiem, powodów ewentualnej porażki u pana Trzaskowskiego, nie pójścia na tą drugą turę, tak?
No, jest to jeden z powodów wymieniany jako jeden z ważnych elementów, że trzeba było pójść, pokazać się właśnie tym widzom, którzy są zdecydowani na jednego kandydata.
Mhm.
Tam można było zyskać.
Prawda, już panu odpowiadam, chciałem tylko po prostu poznać pana intencje.
Mhm.
Prawda jest taka, że Karol Nawrocki mówił, że w tej drugiej turze oczekuje jednej dużej debaty telewizyjnej.
Mhm.
Do tej dużej debaty telewizyjnej doszło. Widzowie Republiki oraz stacji w Polsce 24 mieli pełne prawo możliwości obejrzenia tej debaty, no bo ona też była relacjonowana, ten sygnał był dostępny przecież dla wszystkich mediów. Jeżeli chodzi już o samą debatę w Końskich, no to ona była trochę ustawką i my wiedzieliśmy o tym, że jest ta debata ustawką przygotowaną przez Republikę, która działała trochę jak przedłużenie sztabu wyborczego Karola Nawrockiego. My wówczas byliśmy w Kaliszu i odbywaliśmy własną debatę z mieszkańcami, którzy mogli zadać swobodnie pytania, więc z jednej strony Karol Nawrocki odpowiadał na ustawione pytania. Nawet tam była taka śmieszna sytuacja, że zakłócona została jego wypowiedź, nie usłyszał pytania, mimo to potrafił na nie odpowiedzieć, co świadczy o tym, że znał odpowiedzi na pytania. Rafał Trzaskowski wybrał wówczas, podjął taką decyzję, sztab cały wybrał dyskusję z mieszkańcami Kalisza. Blisko 2,5 godziny rozmowy bezpośredniej, każdy mógł podejść, zadać pytanie. Te pytania też były bardzo cenne, padły ważne zobowiązania. No taka decyzja zapadała wówczas.
Mhm.
Oczywiście dzisiaj jest ona jakby przedmiotem analiz i dywagacji dziennikarzy oraz politologów.
A ta pierwsza debata w Końskich z waszej strony nie była ustawką?
No, pierwsza była odpowiedzią na zaczepki i na zaproszenie pana Karola Nawrockiego. Faktycznie ona została rozbita decyzją o obecności pana marszałka Szymona Hołowni. I trochę zamieniła się w taką debatę wszyscy na Rafała Trzaskowskiego. Było bardzo dużo emocji, ale tak naprawdę tamta debata trochę otworzyła kampanię wyborczą, otworzyła całą serię kolejnych debat i pod kątem debatowania myślę, że chyba nikt nie może być rozczarowany, bo ta kampania wyborcza była bardzo intensywna, wręcz historyczna. Mieliśmy do czynienia z debatami, w których było bardzo dużo interakcji, gdzie tak naprawdę dziennikarze schodzili na dalszy tor, a kandydaci między sobą mogli rozmawiać. Taka formuła, która nie była znana, bo zazwyczaj te debaty albo ich jest bardzo mało, albo mają jasno określone formuły i bardzo rzadko dochodziło w przeszłości w nich do takiej bezpośredniej interakcji, a tutaj było po prostu starcie na wizję Polski, starcie na wzajemne pytania. Uważam, że akurat pod tym względem ta kampania była bardzo owocna. Każdy miał możliwość ocenienia postawy każdego z kandydatów.
W środę głosowane będzie wotum zaufania dla rządu. Ten rząd przetrwa do kolejnych wyborów?
No ja nie mam wątpliwości, że większość ma dzisiaj premier Donald Tusk, że większość ma koalicja 15 października, która w 2023 roku zdobyła 11 milionów głosów i o tyle, o ile wybory prezydenckie zmieniły wiele na scenie politycznej, to nie zmieniły nic, jeżeli chodzi o arytmetykę i o większość w koalicji. Donald Tusk jest liderem koalicji 15 października, mamy większość, mamy cały czas też olbrzymie oczekiwania od tych wszystkich wyborców, którzy poszli i zagłosowali na Rafała Trzaskowskiego, ale także wcześniej dali władzę nam jako koalicji 15 października, więc nie możemy tych ludzi zawieść. Musimy jeszcze skuteczniej docierać z informacjami o tym, co się udało nam zrobić i jeszcze skuteczniej po prostu musimy pracować tak, aby odrobić zaufanie i utrzymać także możliwość reformowania państwa po wyborach 25, 7, przepraszam, roku.
Dowieziecie 100 obietnic razem z prezydentem Karolem Nawrockim?
No mamy nadzieję, że te zapowiedzi prezydenta Nawrockiego o gotowości do współpracy i reformowania państwa no nie są tylko takimi obietnicami rzuconymi na wiatr. No będzie pan Karol Nawrocki miał, sprawdzam. My mamy pakiet szeregu regulacji gotowych. Między innymi chcemy bardzo mocno postawić na transformację energetyczną, na zielone źródła energii. To się wpisuje 1 do 1 w zapowiedź pana prezydenta Nawrockiego o obniżeniu cen energii. Niebawem też stosowna ustawa, która pozwoli budować więcej chociażby wiatraków, żeby ta energia czysta, zielona no, płynęła do polskich domów, co pozwoli bezpośrednio obniżyć ceny energii. Więc mam nadzieję, że będą takie obszary, w których się uda nam przyspieszyć. Andrzej Duda był prezydentem, który może nie zawetował dużej ilości ustaw, bo to było 6, ale do 20 skierował do Trybunału Konstytucyjnego, czyli de facto 26 projektów ustaw wstrzymał, był takim hamulcowym.
Mhm.
Jak porównamy to ze statystyką, jaką miał zarządów Prawa i Sprawiedliwości, no to tam bodajże chyba tylko 3 ustawy w taki sposób potraktował, więc widzieliśmy, że był hamulcowym. Teraz mamy nadzieję, że nie będzie kładł kija w szprychy, ale no to raczej chyba w kategoriach nadziei raczej powinniśmy spodziewać się trudnej kohabitacji.
Był pan pół roku bardzo zaangażowany w kampanię. Co teraz, jak teraz wyciągacie wnioski? Czy wraca pan do pracy w regionie, czy wraca pan do pracy w komisjach?
No ja cały czas pracowałem i godziłem swoje obowiązki z bardzo intensywną pracą parlamentarną.
Mhm.
Niewątpliwie planuję nie zwalniać tempa. Uważam, że tego też wymagają ode mnie nasi wyborcy. Planuję bardzo też mocny objazd i rozmowę tutaj w regionie, w powiatach, więc jeżeli mogę tutaj już też zapowiedzieć, planuję odwiedzić każdy jeden powiat i z przyjemnością w różnych formułach będę spotykał się z mieszkańcami naszego regionu, bo chcę bardzo mocno postawić na to, co też już zaczęliśmy w kampanii z Rafałem Trzaskowskim, czyli na utrzymanie tego bezpośredniego kontaktu z wyborcami. Udało się zbudować dużą sieć osób zaangażowanych wokół Koalicji Obywatelskiej. I dziś nam trzeba współpracy, nam dziś trzeba konkretnej rozmowy, trzeba jeszcze bardziej się wsłuchiwać w głos ludzi, którzy na nas głosują, którzy na nas trzymają kciuki. No i trzeba też, że tak powiem, no wrzucić kolejny bieg, bo tak jak to już wspominałem, najważniejsze teraz wybory na horyzoncie to wybory parlamentarne w 2027 roku i to są wybory, w których Kaczyński może uzyskać jednowładztwo. Myślę, że trzeba zrobić wszystko, aby ochronić Polki i Polaków przed tą wizją powrotu PiSu do władzy.
Wrócę do mojego pytania, czy macie zdiagnozowane powody porażki?
Mamy takie analizy porobione. Ja sam też mam bardzo dużo przemyśleń. Myślę, że każdego dnia dochodzą do nas kolejne wnioski. Myślę, że ten temat będzie zamknięty na dniach, ale to, żeby postawić dobre diagnozy, to wymaga jednak chwili analizy i nie wolno na szybko podejmować i wyciągać zbyt daleko idących wniosków.
Ale one będą na wasze wewnętrzne potrzeby, czy wy to ogłosicie?
No rozmawiamy wewnątrz, już też mamy pierwsze spotkania wewnątrz Koalicji Obywatelskiej, będą też pewnie spotkania sztabów regionalnych.
Mhm.
Te wnioski trzeba wyciągnąć od takiego małego sztabu powiatowego, gminnego po sztab krajowy. Ja raczej uważam, że to powinna być dyskusja wewnątrz, po to, aby nie dawać pożywki naszej konkurencji. My na zewnątrz potrzebujemy dzisiaj współpracy. To też Polki, Polacy mówili, żebyśmy my się w tej koalicji nie zajmowali sobą wzajemnie, tylko zajęli się tym, aby pokazać jedność, aby razem pracować i razem dowodzić poszczególne postulaty. Więc uważam, że taka dyskusja wewnętrzna powinna być poddana, a czy taka dyskusja powinna być przedmiotem wewnętrznej dyskusji, ale wnioski jak najbardziej powinny być wdrożone i widoczne dla wszystkich odbiorców.
Przez chwilę rozmawialiśmy dzisiaj o hejcie w internecie. W zeszły czwartek w Radiu Szczecin odbyła się debata w S1 Hejterzy z naszej klasy. O hejcie w szkole, na zamkniętych grupach, na WhatsAppach. Zachęcam, można do niej zajrzeć na stronie radioszczecin.pl w zakładce debaty. A chciałbym pana zapytać o to, między innymi dlatego, że jest pan w parlamentarnym zespole do spraw zdrowia psychicznego dzieci i młodzieży. Czy macie jakiś pomysł na walkę z hejtem?
No przede wszystkim o hejcie trzeba rozmawiać, hejt trzeba piętnować, hejtu nie wolno pochwalać, nie wolno też dokładać swojej cegiełki. My oczywiście o tym zdrowiu psychicznym młodzieży rozmawiamy. Jest to jeden z priorytetów, tak jak pan zwrócił uwagę, pracuję w takim zespole. Już się udało chociażby odblokować tą infolinię dla dzieci, którzy mogą zadzwonić z problemami psychologicznymi i uzyskać kontakt. Faktycznie jest to wyzwanie dzisiaj bardzo duże, przed którym stoimy, przed którym trzeba uchronić nie tylko najmłodszych, ale tak naprawdę ogół społeczeństwa. Ja widzę, jak dzisiaj ten hejt potrafi trafić, bo też sam jestem niestety dziś, żyję w kraju, w którym jest bardzo duża polaryzacja, więc czasem do mnie też trafiają takie wiadomości, które potrafią niestety, ale no, wpłynąć bardzo negatywnie. Trzeba o tym po prostu rozmawiać, wyciągać wnioski i też konsekwencje, jeżeli ktoś w tej sieci przekracza pewne granice, nawołuje do agresji, nawołuje do przemocy, to nie powinno być miejsca na tego typu zachowanie, także w sieci. Wolność słowa jak najbardziej tak, ale jeżeli ktoś kieruje jakieś groźby karalne albo szczuje innych obywateli na kogoś konkretnie.
Wystarczą nam te przepisy, które mamy? Trzeba je egzekwować, czy trzeba je zaostrzyć?
No trwa dzisiaj duża dyskusja, nie tylko w Polsce, ale też na forum Parlamentu Europejskiego. Ja uważam, że trzeba podchodzić do tego wszystkiego bardzo ostrożnie, bo jest cienka granica pomiędzy wolnością słowa a zapewnieniem bezpieczeństwa i ochrony prawnej też dla obywateli, ale wiem o tym, że hejt zabija. Dosłownie potrafi zabijać. Widzimy, jak wygląda liczba samobójstw wśród dzieci, wśród młodzieży, ale też generalnie widzimy, jak stan zdrowia psychicznego polskich obywateli pogarsza się z roku na rok i I na pewno trzeba coś z tym zrobić. Nie wolno tego zostawiać po prostu tak z boku, tylko trzeba o tym rozmawiać, trzeba pracować, szukać regulacji, ale też zadbać po prostu, rozmawiać. Nie spychać tego tematu na margines debaty publicznej.
Dziękuję pięknie za rozmowę pod krawatem.
Dziękuję bardzo.
Moim Państwa gościem był poseł Koalicji Obywatelskiej Patryk Jaskulski.
Dziękuję, miłego dnia Państwu. Życzę.